Dzień dobry z Tokio. Dzisiaj mamy poranek. Wczoraj przylecieliśmy z Bangkoku. Troszkę byliśmy zmęczeni, odpoczywaliśmy. A teraz y, mamy rano, idziemy sobie na zakupy. Szwendamy się trochę po okolicy. Wieczorem jest koncert. Ale co najlepsze, mamy tu jakieś osiemnaście stopni, a nie czterdzieści jak w Bangkoku. Przyjemnie się chodzi, oddycha, funkcjonuje. Tylko mam jakąś taką lekką traumę, że kiedy przechodzę na pasach i mam zielone światło, <laughs> boję się, że mnie coś uderzy. Też tak masz?
No dokładnie, ja tylko patrzę się, jest zielone i możemy przejść normalnie to.
<laughs> Ciekawe, kiedy ten strach przed jakimś uderzeniem samochodu minie. To taka skaza w głowie po Bangkoku. Jesteśmy już w hotelu. Tu mamy takie małe pokoiki tym razem. Ale wszystko jest co trzeba, ładne, zadbane. Okej. Tutaj macie boisko, e, gdzie trenują sobie baseball. Baseball to jest narodowa rozgrywka Japończyków. A zobaczcie, kto na nas spogląda tam z samej góry. Pan Godzilla. Sporo jedzonka w ofercie. Oczywiście już nie jest tak tanio jak w Tajlandii, ale też jakby nie ma źle, bo w sklepach spożywka większość rzeczy trafi się nawet taniej jak w Polsce. Przyszliśmy sobie na kawkę, ale kuszą też słodycze. Kawa to jest, żeby nie było. To już nasza trzecia wizyta w Japonii. Czym różni się Japonia na przykład od Bangkoku? No tym, że jest bardziej ułożona, spokojniejsza, kulturalniejsza, na pewno bardziej zadbana, na pewno bardziej bogata. Mentalność też jest inna. Japończycy chyba są troszkę bardziej zamknięci, tak mi się wydaje. Co jeszcze? Na pewno jest drożej niż w Tajlandii, tak jak wspominałem, jedzenie czy jakieś usługi. Ale i tak na przykład żywność jest jeszcze dla nas opłacalna. Pokażę Wam teraz jeden z takich sklepów, kilka pięter i co można w nim sobie kupić. To jest taki standardowy sklep, gdzie zwykle robimy zakupy. Na pewno fajne są tutaj opcje, jeśli chodzi o słodycze, ale mnogość w ogóle wszystkich artykułów jest bardzo spora. Jeny się troszkę trudniej przelicza niż baty, bo żeby Was nie skłamać, sto jenów to jest jakieś dwa czterdzieści, dwa sześćdziesiąt. Yy, więc taka czapeczka na przykład z daszkiem kosztowałaby chyba, jeśli dobrze liczę, około pięciu dyszek. Koszulki też różne w granicach pięciu dyszek.
Skarpety czterysta jenów. Musicie sobie <laughs> przeliczać, bo ja wiecie, jestem humanistą. Tutaj różne takie pamiątkowe rzeczy. Dla przykładu takie breloczki pięćset jenów, jakieś trzynaście czternaście złotych. Może koszulkę z, no wiecie czym. Jest sporo akcesoriów do zabawy dla pań i panów. Jest też taka tutaj miejscówka, gdzie tego jest zdecydowanie bardziej więcej i są bardziej, wiecie, takie nie nadające się do publikacji rzeczy. <laughs> Mnóstwo sprzętu, gadżetów erotycznych. Idziemy piętro wyżej. Tych pięter jest kilka. Na każdym piętrze można kupić inny asortyment. Tutaj mamy elektronikę. Spory z zabawek i Pokemonów i Mario. Tutaj jest wiadomo szaleństwo na to. Turyst-, turyści to bardzo chętnie kupują. E, taki Mario kosztuje tysiąc siedemset osiemdziesiąt jenów, czyli jakieś czterdzieści siedem złotych. Podobnie te inne tutaj potworki. Kolejne piętro. Tutaj jakieś akcesoria podróżnicze. Ciuszki, kimona. Popatrzcie, jaki fajny patent, żeby nie chrapać. Plaster na usta. <laughs> Chyba sobie kupię. Znaczy dla kogoś. To są te słynne gadżety, o których opowiadali nam nasi koledzy ostatnio. Kupujecie coś takiego, to się nakłada na <laughs> męski narząd rozrodczy, to trzeba przekręcić. No i potem zamaszyste ruchy i wiecie, jak to się kończy. Tutaj macie specjalne kasy i cudzoziemcy po okazaniu paszportu, zeskanowaniu paszportu, yy, mogą nabyć te wszystkie rzeczy bez akcyzy, czyli mamy minus dziesięć procent na zakupy, z tym, że te wszystkie zakupy pakowane są w takie specjalne zabezpieczenia i nie można ich używać do czasu wyjazdu z kraju. dziesięć procent przy dużych zakupach, no trochę kasy jest. A tu specjalne majtusie dla panów, różne kształty. Torebki, torebeczki, plecaczki, lacie, zegarki, zegareczki. Ale ja już wychodzę, bo już mnie zaczyna tu głowa boleć. A to jest moje ulubione piętro, bo jest tutaj spożywka, słodycze, czyli wszystko to, co możemy przywieźć naszym bliskim, żeby spróbowali chociaż w jakimś małym stopniu, e, poznać miejsca, w których byliśmy.
I absolutny hit, który zawsze kupujemy w Japonii, żelki z Mario. Jakieś trzy pięćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt. I to jest to, co nasze dzieciaki w Polsce doceniają najbardziej. Pokażę wam, jakie fajne miejsce znalazłem. <laughs> No nie, no dobra, Patryk znalazł. Wpadliśmy na piwko przed y, próbą i koncertem. No i sami sprawdźcie, czy zapiera dech w piersiach. Widoki jak z bajki. Jeszcze teraz zachód słońca. Wszyscy strzelają fotki. Tutaj jest bar, tutaj można sobie wyjść też na zewnątrz i w takich okolicznościach przyrody spędzać czas. Mamy teraz próby dźwięku, próby sprzętu, dźwięk sprawdzony, czekamy jeszcze, aż panowie odpalą nam wizualizację, bo wszystko musi być dopięte na ostatni krok, tu nie ma miejsca na pomyłki. No przecież jak się zacznie koncert, to czas na korygowanie błędów jest w zasadzie żaden, nie? Dlatego wszystko sprawdzamy. Tam jest Patryk, jest konsola, u góry tam chłopaki odpalą zaraz nam grafikę i wszystko powinno grać. Tutaj sprawdzamy wszystkie wizuale, żeby poszło zgodnie z czasem. Kolega tutaj sobie punktuje, w którym miejscu musi zrobić przejścia według amplitudy bitu. Był Godzilla, to jest też Kong. Widzicie go tam? Jesteśmy w jakiejś knajpce. Mała knajpka w centrum Tokio. To jest Akira. Hi. And Maya. A ty kto jesteś?
Ja.
<laughs> A, Patryk. Żartowali tu trochę z nas, bo zapytali się, czy chcemy spróbować sake japońskiego, tylko że uwaga, ma piętnaście procent. Przyszła ta sake.
Yes.
Zmieniliśmy zamówienie na pięćdziesiąt procent.
Yeah. Huh?
Jest sake, yeah, Akira? Sake.
Uh, ah, yes, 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 yes.
Okay. Do you, do you like sake? No, no, no.
Yes. It.
To tak wygląda, jakbyśmy tylko jedli w, tej, w tych podróżach. No ale jak poznawać świat, jak nie przez jedzenie? Różne smaki. Kolejna knajpka, która zaskakuje. Patryk, co jest? Dobra? Okej. Wybaczcie, ale będziemy jeść, bo spieszy nam się na koncert.
You're about to be crushed by Patrick Moreno.
Tokyo, are you ready?
Jak było?
Nie, nie, zajebiście, zajebiście.
Pozdrawiamy z Tokio.
Yes, we are the best place warp in Tokyo. Cheers, kanpai!
Najlepszy menadżer na świecie. Po całym dniu dotarliśmy do Szanghaju. Teraz szybko do hotelu umyć się i musimy lecieć od razu na próbę. Juhu!